I believe that this nation should commit itself.
Самая империалистическая держава – это Соединенные Штаты Америки.
W latach sześćdziesiątych w Polsce kłamstwo stało się normą. Zakłamane były statystyki, przekazy medialne i oficjalne wystąpienia partyjnych działaczy. Społeczeństwo nieustannie wprowadzano w błąd, a czasem wręcz obarczano winą za trudną sytuację w kraju. Rządy Władysława Gomułki to czas chronicznych niedoborów i braku realnych perspektyw. A jednocześnie, paradoksalnie, to moment, gdy żelazna kurtyna lekko się uchyliła. Na drogach pojawiło się więcej samochodów, a w mieszkaniach pierwsze pralki i lodówki. Więcej o tym już za chwilę. Zapraszam na najnowszy odcinek serii Powojnie. Po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, czyli po latach biedy i zaciskania pasa, wielu Polaków liczyło, że nowa władza poprawi ich codzienne życie. Tymczasem już po roku nowy pierwszy sekretarz Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Władysław Gomułka ogłosił ograniczenie wydatków konsumpcyjnych i powrót do forsowania przemysłu ciężkiego. Gospodarkę miał rozruszać powojenny wyż demograficzny, który wkrótce miał wejść na rynek pracy. Gomułka, choć nie miał wykształcenia ekonomicznego, podejmował strategiczne decyzje samodzielnie. Słuchał tylko tych, którzy potrafili mówić jego językiem. Językiem liczb. A takich w partii było niewielu. Kraj nadal pozostawał biedny i prowincjonalny. Miasta były niewielkie, a połowa społeczeństwa mieszkała na wsi. Symbolem nowoczesności stały się sklepy samoobsługowe, choć w rzeczywistości wiele rzeczy nadal trzeba było zdobywać, załatwiać lub po prostu wystać w kolejce. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku podniesiono ceny drewna, zaraz po tym papieru i gazet. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku mięso zdrożało o dwadzieścia pięć procent, co wywołało pierwszą falę społecznego niezadowolenia. Kolejna przyszła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Podwyżki objęły mleko, węgiel i energię, co szczególnie dotknęło ludzi w czasie wyjątkowo mroźnej zimy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku ceny znów poszybowały w górę. Władze tłumaczyły braki przejściowymi trudnościami związanymi z rozwojem. Teoretycznie wszystko można było kupić w Peweksach za dolary. Problem w tym, że przeciętny Polak nie miał ich w kieszeni. Największy dramat dotyczył mięsa. Do sklepów kolejki ustawiały się już nocą. Wszyscy doskonale wiedzieli, że nie starczy go dla wszystkich.
W czasach Gomułki teoretycznie nie było bezrobocia. Średnia pensja wynosząca około dwa tysiące złotych pozwalała na podstawowe utrzymanie. Ceny regulowane centralnie pozostawały stabilne. Obywatel P R L wiedział, że chleb zawsze kosztuje cztery złote, a para butów trzysta. Problem w tym, że nie wszystko dało się kupić. Za prosty płaszcz trzeba było zapłacić nawet tysiąc pięćset złotych, czyli niemal całą miesięczną pensję. A i tak nie było gwarancji, że w ogóle uda się go znaleźć w sklepie. Polska Gomułki to kraj permanentnych braków, od żywności po sprzęt A G D. Nawet jeśli coś się pojawiało, to jakość często wołała o pomstę do nieba. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Państwowa Inspekcja Handlowa wykazała, że połowa badanych towarów nie spełnia norm. W odpowiedzi władza zakazała publikacji raportów. Gomułka przekonywał, że ludzie są niewdzięczni, dodając przy tym, że przed wojną było przecież gorzej. Przypominał o darmowej służbie zdrowia i edukacji, tyle że społeczeństwo się zmieniło. Polacy chcieli już nie tylko chleba, ale i lodówki, pralki, telewizora i porządnych mebli. Tymczasem rozwój infrastruktury nie nadążał. Coraz więcej urządzeń elektrycznych oznaczało przeciążenie sieci i częste przerwy w dostawie prądu. Własny samochód był dla przeciętnego Polaka lat pięćdziesiątych symbolem awansu i marzeniem, które rzadko się spełniało. Zaledwie kilka miesięcy po objęciu władzy przez Gomułkę na polskich drogach zaczęły pojawiać się pierwsze egzemplarze Syreny. Produkcja ruszyła w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku na warszawskim Żeraniu. Syrena nie grzeszyła niezawodnością. Jej właściciele szybko poznawali realia życia z produktem krajowej motoryzacji. Usterki były na porządku dziennym, od skrzyni biegów po gaźnik. Jednak Syrena mimo wad rozpalała wyobraźnię. Przyspieszała do setki, spalała około osiem i pół litra na sto kilometrów i kosztowała majątek. W połowie lat sześćdziesiątych jej cena sięgała siedemdziesięciu tysięcy złotych, co przy średniej pensji na poziomie dwóch tysięcy złotych brzmiało jak wydatek z innej planety. Nawet w systemie ratalnym. Rata pochłaniała zazwyczaj trzy czwarte pensji. Ale pieniądze nie były jedynym problemem. Drugim i być może nawet trudniejszym był talon. Bez specjalnego przydziału nie można było wejść do salonu i kupić auta. Samochód był więc nie tylko luksusem, ale też nagrodą za lojalność wobec systemu. Syreny nie były jedynymi krążownikami szos w tym czasie w Polsce. Równolegle produkowano także Warszawę, auto zaprojektowane jeszcze za rządów Bieruta. Problem polegał na tym, że samochód był niemal niedostępny. Produkcja była niewielka, a zdobycie egzemplarza graniczyło z cudem.
Jeszcze trudniej było kupić nowego Fiata sto dwadzieścia pięć P, którego montaż rozpoczęto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, korzystając z włoskiej licencji. Nowością było to, że podzespoły powstawały do niego w różnych zakładach, co w realiach P R L było organizacyjnym wyzwaniem. Mimo ambicji Polska wciąż znajdowała się na motoryzacyjnych peryferiach. Pod koniec lat sześćdziesiątych należała do najmniej zmotoryzowanych państw w Europie. Na stu mieszkańców przypadało zaledwie trzynaście aut. Samochody dostawali przede wszystkim ci, którzy współtworzyli lub współpracowali z władzą. Dla elity, jak premier Józef Cyrankiewicz, sprowadzano nawet luksusowe modele z zachodu. W jego przypadku były to dwa Bentleye. Przeciętnemu obywatelowi znacznie łatwiej było kupić motocykl. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Szczecinie ruszyła produkcja Junaków, potężnego motocykla, którym jeździła między innymi milicja obywatelska. Junaki cieszyły się renomą, a nawet trafiły na eksport do Europy Zachodniej. Do legendy przeszła próba pobicia rekordu prędkości na dawnej niemieckiej autostradzie między Elblągiem a Tczewem. Prędkościomierz kultowego motocykla wskazał wtedy prawie sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Mimo popularności produkcję Junaka niespodziewanie zakończono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Miłośnicy dwóch kółek nie zostali jednak na lodzie. Szybko przesiedli się na inne krajowe konstrukcje, W S-ki i gazele. Jadłospis przeciętnego mieszkańca P R L w epoce Gomułki nie należał do wykwintnych. Mięso gościło na stole rzadko i to zazwyczaj tylko w niedzielę. Na co dzień dominowały kanapki z białym serem, ziemniaczane zapiekanki, barszcz, kiszonki i proste surówki. Schabowy czy kotlet mielony były rarytasami. Tymczasem propaganda zapewniała, że władza robi wszystko, aby poprawić dostępność mięsa. W mediach pojawiały się kuriozalne tezy, że problemem jest zbyt duże spożycie. Propaganda przekonywała, że to Polacy wydają zbyt wiele na mięso, co destabilizuje rynek. W takiej sytuacji jedynym rozwiązaniem było podnieść ceny, bo czego nie robi się dla dobra gospodarki. Na otarcie łez obniżano ceny słoniny, margaryny i cukru. W tym samym czasie dorosłość osiągnęło pokolenie powojennego wyżu demograficznego. Rosło zapotrzebowanie na mieszkania, więc ruszyła masowa budowa niewielkich bloków z ciasnymi lokalami. Kuchnie bez okien, mikrosypialnie i przedpokoje wielkości schowka na szczotki stały się normą. Układ mieszkań według wielu źródeł miał akceptować sam Władysław Gomułka, który zakładał, że kuchnie w przyszłości nie będą już potrzebne. Ludzie i tak będą przecież jeść w zakładowych stołówkach. Pierwszy sekretarz marzył też o wspólnych łazienkach na piętrach, ale ten pomysł storpedowali architekci. Osoby zapisane do spółdzielni, które przez lata odkładały na mieszkanie w ramach tak zwanych książeczek mieszkaniowych, musiały uzbroić się w cierpliwość. Czas oczekiwania wynosił od kilku do nawet kilkunastu lat. Mimo to wiele osób decydowało się na przeprowadzkę z prowincji do większych miast.
Po objęciu władzy przez Władysława Gomułkę sytuacja na polskiej wsi uległa pewnej poprawie. Chłopi przestali się bać urzędników, a za niewywiązanie się z obowiązkowych dostaw nie groziły większe represje. Wystarczyło uzasadnić na piśmie, dlaczego tak się stało. Wieś zaczęła się też powoli modernizować. Pojawiły się nowe maszyny i nawozy. W miastach rzeczywistość była znacznie bardziej ponura. Panował klimat byle jakości. Obsługa w sklepach i restauracjach była często nieuprzejma, a urzędnicy traktowali petentów jak zawracających głowę intruzów. Wielu ludzi wykonywało swoje obowiązki z niechęcią, wiedząc, że i tak nie zostaną zwolnieni. Alkoholizm stał się prawdziwą plagą, a brudne ulice i zaniedbane budynki tylko pogłębiały poczucie beznadziei. Tymczasem propaganda próbowała przekonywać obywateli, że żyje im się coraz lepiej. Związek Radziecki przedstawiała jako wzór do naśladowania. Społeczeństwo powoli zaczęło tracić wiarę, że ma realny wpływ na cokolwiek. W języku mediów i polityki dominowała jałowa nowomowa, z której nic nie wynikało. Sam Gomułka prywatnie twierdził, że Polacy nie są jeszcze gotowi na socjalizm, dlatego prawdziwa władza powinna należeć wyłącznie do doświadczonych działaczy robotniczych. Choć lata rządów Gomułki upływały pod znakiem niedoborów i reglamentacji, wielu Polaków odczuwało wyraźną poprawę w porównaniu z okresem poprzednim, czyli rządami Bieruta. W domach pojawiły się pierwsze pralki i lodówki z wrocławskich zakładów znanych później jako Polar. W końcówce lat pięćdziesiątych stały się one symbolem skromnego awansu cywilizacyjnego. W mieszkaniach zaczęły gościć również telewizory. Najpierw były to sowieckie konstrukcje Wisła, a z czasem nowsze, nowocześniejsze modele Belwedery. Odbiorniki stały się centralnym punktem każdego mieszkania. Ustawione dumnie obok meblościanki i stołu przykrytego szydełkowanym obrusem. Równocześnie zachodnie rynki stopniowo się zamykały. W drugiej połowie lat sześćdziesiątych import z Europy Zachodniej drastycznie ograniczono, co najmocniej uderzyło w przemysł tekstylny. Braki bawełny, wełny i skór wymuszały korzystanie z tańszych zamienników, a to pogarszało jakość ubrań i obuwia. Na sklepowych półkach coraz częściej brakowało również żywności. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku zaczęło brakować masła, czyli podstawowego produktu we wielu polskich domach. Rząd, zamiast przyznać się do problemów, obwinił pogodę, a dokładniej suszę. Obywatelom poprzez propagandową prasę zaproponował margarynę jako zdrowszą i bardziej nowoczesną alternatywę. Meble były drogie, więc w czasopismach drukowano dodatki z instrukcjami, jak samodzielnie zrobić meblościankę albo półkę. Na tle innych krajów bloku wschodniego Polska wypadała wyjątkowo blado. W Czechosłowacji aż o połowę więcej rodzin miało pralkę i lodówkę. Zaledwie pięciu na stu Polaków posiadało telefon, podczas gdy w Europie Zachodniej co dziesiąty. Pod kątem społecznym gigantycznym problemem był alkoholizm. Spożycie wzrosło trzykrotnie na przestrzeni trzydziestu lat. Władze co jakiś czas rozważały ograniczenia w dostępności napojów wysokoprocentowych.
Tymczasem najczęściej pito nie tylko w domach, ale i w pracy. Rzadziej odbywało się to w restauracjach, ponieważ większości obywateli po prostu nie było na to stać. Poczucie beznadziei było powszechne. Jednak to za rządów Gomułki nieco łatwiej było zajrzeć za żelazną kurtynę. Choć tylko nieliczni mogli pozwolić sobie na wyjazd na zachód, samo marzenie o innym świecie stało się bardziej realne. Polacy zaczęli podglądać zachód z bliska, na przykład poprzez ekran telewizora i kinowego projektora. Brytyjskie i amerykańskie seriale powoli trafiały do szerokiej publiczności, a wraz z nimi nowe wzorce związane z modą, fryzurami i muzyką. Mur, który w czasach Bieruta szczelnie oddzielał P R L od kapitalistycznego świata, zaczynał się kruszyć. To z kolei niepokoiło Gomułkę oraz partyjnych aparatczyków. Na plenum K C w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku podjęto działania, które miały zatrzymać zachodnią zarazę. Komuniści zdawali sobie sprawę, że młodzież zamiast słuchać państwowego radia woli szukać inspiracji w eterze nadawanym z Radia Luksemburg. To oznaczało nie tylko inną muzykę, ale też język angielski i światopogląd zupełnie niezgodny z socjalistycznym ideałem. Tymczasem zmianom ulegała też lokalna scena muzyczna. Zespoły zaczęły wzorować się na zachodnich idolach. Niebiesko-czarni zyskali taką renomę, że udało im się zagrać koncerty nawet w Stanach Zjednoczonych. Z kolei CZerwone Gitary, nazywane polskimi Beatlesami, przyciągały tłumy. Zachodni artyści również zaglądali do Polski. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Marlena Dietrich wystąpiła w Warszawie, a w Łodzi pojawił się Kirk Douglas. Z tej okazji zbudowano scenografię rodem z westernu, a studenci w geście sympatii przebrali się za kowbojów. W latach sześćdziesiątych dwa muzyczne wydarzenia wywołały prawdziwą euforię wśród polskiej młodzieży. Najpierw w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku do Warszawy zawitała grupa The Animals. Dwa lata później w sali kongresowej wystąpili Rolling Stonesi. Ich wizyta w Polsce była wynikiem niecodziennego zbiegu okoliczności. Pierwotnie mieli zagrać w Moskwie, jednak tamtejsze władze w ostatniej chwili zrezygnowały. Artyści chcieli jednak koniecznie pokazać się za żelazną kurtyną, nawet jeśli nie wiązało się to z dużym zarobkiem. Wejściówki na koncert Stonesów nie trafiły do zwykłych fanów. Większość biletów rozdzielono między działaczy partyjnych i członków Związku Młodzieży Socjalistycznej. Nad przebiegiem imprezy czuwały służby porządkowe. Na początku publiczność została usadzona, dosłownie i w przenośni. Każda próba wstania kończyła się interwencją milicjanta, ale długo tego reżimu utrzymać się nie dało. Ludzie wskakiwali na krzesła, wymachując marynarkami. Również przed Pałacem Kultury zebrał się spory tłum. Były to osoby, którym nie udało się zdobyć biletu.
Nastroje były napięte. Doszło do starć, podczas których milicja użyła gazu łzawiącego i armatek wodnych. Dla władz była to kompromitacja. Gomułka ze współpracownikami szybko uznali, że wpuszczenie zespołu z zachodu było błędem. Drzwi dla zagranicznych artystów zatrzasnęły się na lata. W drugiej połowie lat sześćdziesiątych styl ubierania się młodych Polek zaczął się zmieniać. Coraz odważniej sięgano po krótkie spódnice, a ikoną nowoczesnej kobiecości stała się Kalina Jędrusik. Popularnością zaczęły cieszyć się dżinsy, choć ich zdobycie graniczyło z cudem. Te z zachodu kosztowały majątek. Najłatwiej można było je kupić na bazarach. I mimo że dżinsy były symbolem zgniłego zachodu, to władze zezwoliły na produkcję krajowych odpowiedników. Te jednak odstawały jakością od oryginałów. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku na polskich ulicach pojawili się też pierwsi hipisi. Komuniści widzieli w nich zagrożenie ideologiczne i próbowali ograniczyć ich aktywność. W tamtej dekadzie Polskę nawiedzały też wyjątkowo ostre zimy. Temperatury spadały poniżej minus dwudziestu stopni Celsjusza. Zdarzało się, że śnieżyce paraliżowały kraj na kilka dni. Zdecydowanie większym sprawdzianem dla systemu była jednak epidemia czarnej ospy, która wybuchła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku we Wrocławiu. Źródłem zakażenia był oficer S B wracający z Indii, początkowo błędnie zdiagnozowany jako chory na malarię. Wirus szybko się rozprzestrzenił wśród personelu szpitala. Lekarze przez długi czas nie dostrzegali, że mają do czynienia z czymś poważniejszym niż ospa wietrzna. Dopiero dzięki czujności epidemiologa Bogumiła Arędzikowskiego rozpoznano rzeczywiste zagrożenie. Wprowadzono stan zagrożenia epidemicznego, zorganizowano szpital polowy i punkt kwarantanny poza miastem. W samym Wrocławiu zaszczepiono pół miliona osób, w całym kraju osiem milionów. Zachorowało nieco ponad sto osób, zmarło siedem. Mimo skali zagrożenia państwo zareagowało sprawnie i skutecznie, co należało wówczas do rzadkości. Polska epoki Gomułki była taka jak jej przywódca. Oszczędna, toporna i pełna kompromisów z byle jakością. Gomułka nie dostrzegał problemu w surowych elewacjach bloków czy skromnym wyposażeniu mieszkań. Przekonywał, że skoro przed wojną było gorzej, to narzekanie jest nieuzasadnione. Czasem jego wypowiedzi brzmiały jak kiepski żart. W jednej z audycji radiowych z zaskoczeniem stwierdził, że nie rozumie skarg na brak rajstop. Argumentował, że jego żona zawsze jest w stanie je kupić. Nagle zapomniał, że jego rodzina zaopatrywała się w specjalnych sklepach dostępnych wyłącznie dla elity partyjnej.
Gomułka słynął też z długich przemówień, nierzadko ciągnących się przez kilka godzin. Przekonywał w nich o własnej nieomylności. Posłuszne otoczenie zawsze to akceptowało. Poza tym media robiły z każdego jego wystąpienia wydarzenie godne odnotowania. Portrety towarzysza Wiesława wisiały niemal wszędzie, w urzędach, szkołach i domach kultury. Największe nasilenie tego kultu jednostki przypadało na święto pracy, gdy jego wizerunek zdobił fasadę budynków w rozmiarach godnych króla. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku na sześćdziesiąte urodziny jego twarz pojawiła się na pierwszych stronach niemal wszystkich gazet. Towarzyszyły im obowiązkowe życzenia i podziękowania za mądre przywództwo. Jedynym miejscem, które otwarcie ignorowało zalecenia Gomułki dotyczące na przykład cięć w budownictwie mieszkaniowym, był Śląsk kierowany przez Edwarda Gierka. Ambitny działacz partyjny miał własną wizję. Nowe osiedla miały nie tylko poprawić warunki życia, ale też przyciągnąć ludzi z innych części kraju i rozkręcić regionalną gospodarkę. W latach sześćdziesiątych na terenie województwa katowickiego, często z pominięciem centralnych planów, ruszyła budowa dziewięciu zakładów przemysłu odzieżowego. Gierek nie czekał na zgodę z góry, porozumiał się z władzami Wielkopolski. Śląsk wysyłał tam więcej węgla, a w zamian otrzymywał transporty warzyw i owoców. Jednocześnie rozszerzano lokalne uprawy. Powstawały nowe sady i gospodarstwa ogrodnicze, a w tym między innymi potężny kompleks w Tychach. Choć Gomułka patrzył na to z niechęcią, Gierek szedł dalej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku doprowadził do uruchomienia filii Uniwersytetu Jagiellońskiego w Katowicach, a dwa lata później do powstania Uniwersytetu Śląskiego. I to właśnie dlatego na Śląsku najszybciej w kraju zaczęto odczuwać, że partyjna centrala nie kontroluje już wszystkiego. Gierek działał konsekwentnie i z rozmachem, wbrew oficjalnym wytycznym, choć zgodnie z lokalnym interesem. W drugiej połowie lat sześćdziesiątych sytuacja gospodarcza Polski stawała się coraz trudniejsza. Początkowy entuzjazm związany ze zmianami na szczytach władzy w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku szybko wygasł. Sklepowe półki ciągle świeciły pustkami. Poza tym w to, że cokolwiek może się zmienić, wierzyło coraz mniej osób. Perspektyw na lepsze jutro nie było. Zamiast tego było dużo obietnic i propagandy. Dlatego pod koniec dekady stało się niemal jasne, że dni Gomułki są już policzone, a do jego upadku wystarczy iskra. To jednak osobny temat na odcinek serii Powojnie. Ja tymczasem dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału i do usłyszenia za tydzień.